Witajcie, kochani podróżnicy wirtualni. Pewnie zastanawiacie się, gdzie jestem. Jestem znowu w Mahabalipuram. Kiedyś zaczęłam z wami rozmawiać właśnie tutaj. Patrzcie, jaki piękny brzeg. Mahabalipuram jest bardzo małym miasteczkiem, to bardzo ważny, wielki port w Indiach Południowych, w Tamil Nadu. O, tam widać moich znajomych, wyszli z kamień z kąpieli, dzisiaj część z nich. Był to bardzo wielki port za czasów Pallawów i pozostały nieprawdopodobne ślady, nieprawdopodobne budowle świątyń przede wszystkim, co wam pokażę w następnym odcinku. W tej chwili chcę się z wami podzielić słońcem, palmami, które widać tam w oddali. Tu widać słońce, jest teraz godzina 5. Ciągle jest bardzo fajnie i słonecznie. No i plaża, plaża, piasek, ludzie kąpiący się. A tutaj mamy tubylki, które sprzedają różne rzeczy na plaży. Ciekawa jestem, czy się dadzą spróbować. Vanakkam. O, panie tu mają do sprzedania nawet sari i tak dalej. O, i machają. Tamilowie bardzo lubią się filmować i robić zdjęcia sobie.
Take picture, buy one small business happy ma'am.
Today I bought some things, you know, enough.
Today buy?
Panie nie rozumieją, o co chodzi, a ja już dzisiaj zrobiłam pewne zakupy, więc wystarczy chyba tych zakupów.
Ah,
Thank you.
where is you buy?
Chcą koniecznie zrobić biznes, ale ze mną dzisiaj go nie zrobią. Także wracam do moich znajomych, którzy specjalnie przyjechali zobaczyć Tamil Nadu. Przepraszam za mój głos, <laughs> ale byłam chora. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w czasie kolejnego odcinka Mahabalipuram pod Madrasem. Vanakkam. Namaste.